Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj czas na buta treningowego, jednego z najbardziej klasycznych butów treningowych na rynku, Saucony Ride osiemnaście. I zanim przejdziemy do jego recenzji, jak zwykle chciałbym serdecznie podziękować osobom wspierającym kanał Życie na Sportowo. Bardzo Wam dziękuję. I dzięki Wam kanał może się dalej rozwijać, mogę robić coraz więcej recenzji butów do biegania, a jeżeli Wy cenicie moją pracę i chcecie dołączyć do grupy wspierających, to macie taką możliwość, klikając przycisk wspieraj na samym dole tego filmu. I serdecznie zapraszam Was również do sklepu Studio Sport na warszawskim Żoliborzu, w którym pracuję. Jest to sklep prywatny, sklep dla biegaczy, w którym doradzam w doborze butów do biegania i doradzam biegowo. Także nie przedłużamy już i lecimy z tematem. Saucony Ride osiemnaście waży dwieście siedemdziesiąt pięć gramów w rozmiarze czterdzieści dwa i pół europejskim, ma osiem milimetrów dropu, wysokość podeszwy to jest trzydzieści siedem milimetrów pod piętą i dwadzieścia dziewięć milimetrów pod śródstopiem. Jest to model treningowy dla stopy neutralnej do biegania po twardych nawierzchniach, takich jak asfalt czy beton. Saucony Ride osiemnaście to jeden z bardziej klasycznych treningowych butów do biegania, bez nadzwyczajnych technologii, bez wewnętrznych płytek, bez nadmuchanej do granic możliwości podeszwy i to akurat dobrze, bo od takich butów większość z Was powinna właśnie zaczynać swoją przygodę z bieganiem i taki but powinien stanowić trzon rotacji butów do biegania osób ważących tak mniej więcej do osiemdziesięciu kilogramów. Klasycznie zaczynając od omówienia technologicznych części tego buta, zacznijmy sobie od podeszwy wewnętrznej zbudowanej z pianki Power Run Plus. Jest to pianka bazowana na poliuretanach, które w tej generacji zmieniły się dosyć mocno. Porównując go zarówno jeśli chodzi o pomiary durometrem, jak i odczucia subiektywne, od razu można zauważyć, że pianka stała się bardziej miękka po całości, zarówno od pięty, jak i w strefie palców. Natomiast w rajdach siedemnastych, czyli w poprzedniej generacji, która właściwie w zeszłym roku miała swoją premierę, mieliśmy ten, nazwijmy to, mały problem z twardością podeszwy, która rozbijała się dopiero po kilku treningach, co dla wielu biegaczy, którzy lubują się w miękkości butów do biegania, mogło być troszeczkę odrzucające, ponieważ ta pianka nie była tak miękka już na dzień dobry. Tutaj również nie ma pluszowej miękkości, natomiast nowa pianka Power Run Plus jest troszeczkę mocniej nastrzyknięta powietrzem. Komórki są tak porozdzielane, by efekt miękkości był już od pierwszego założenia, a sama żywotność buta według producenta jest podobno troszkę większa. Sama bryła podeszwy wewnętrznej jest moim zdaniem w pewnym stopniu zachowana, zwłaszcza jeśli chodzi o śródstopie, które jest szerokie. Platforma jest naprawdę konkretna. Pod piętą mamy troszkę mniej pianki, mam wrażenie, przynajmniej nie wystaje ona na boki, tak jak w poprzednim bucie. Dzięki temu uzyskaliśmy mniejszą wagę buta i jest to odczuwalne praktycznie od razu. Saucony Ride osiemnaście ma raczej subtelny rocker, a zginająca się podeszwa w strefie śródstopia sprawia, że sama stopa musi troszkę mocniej popracować, więc nie jest to but ułatwiający bieganie, ale jest to but w staroszkolnym stylu, który dziesięć piętnaście lat temu uchodziłby za coś całkowicie normalnego i większość biegaczy właśnie w takich konstrukcjach biegało na co dzień. Od spodu możemy dostrzec gumę bieżnikową X T dziewięćset, która jest teraz troszkę mocniej zarysowana, troszkę bardziej wystaje względem pianki podeszwowej. Te kołeczki lub też ząbki sprawiają wrażenie bardziej agresywnych i faktycznie troszkę lepiej trzymają podłoże, zwłaszcza lekką ziemię, szuter w momencie, gdy chcemy sobie pobiegać po parku, radzi to sobie lepiej. Prawdopodobnie będzie sobie to radzić lepiej na mokrym asfalcie i betonie, ale niekoniecznie w bardzo szybkim tempie. Ja miałem okazję biegać po mm, mokrym asfalcie, a nawet po mokrej ziemi, ale był to raczej bieg spokojny i tam przyczepność była naprawdę w porządku. Za amortyzację podeszwy wewnętrznej odpowiada też wkładka wykonana z pianki Power Run. Jest ona gruba, nie jest to zwykła pianka E V A, jest dodatkowo miękka i zapewnia pluszową miękkość tuż pod samą stopą. Jeżeli ją wyciągniemy i wymienimy na przykład na swoją wkładkę, no to powiedzmy, że takie piętnaście do dwudziestu procent amortyzacji sobie zabieramy, co nie jest jakąś tragedią, natomiast Saucony stosuje ten zabieg we wszystkich swoich modelach treningowych, w Triumfie również mamy taką miękką wkładkę w bucie. I warto o tym mimo wszystko wspomnieć, dopóki Saucony jeszcze to stosuje. Przechodząc do górnej części buta, mamy tutaj do czynienia z inżynieryjnym meshem o genialnej wręcz wentylacji. W przedniej części oczka tej siateczki są wręcz fizyczne i w momencie, gdy szersza stopa znajduje się wewnątrz buta, jesteśmy w stanie dostrzec przez te oczka kolor naszych skarpetek. Względem siedemnastej generacji wentylacja jest dalej bardzo dobra, bo właściwie i w siedemnastej generacji była świetna. Mamy tutaj troszeczkę pogrubiony język i przede wszystkim pogrubiony zapiętek, co sprawia, że stopa wewnątrz buta jest troszkę bardziej otulona. Pięta jest lepiej trzymana przez ten zapiętek niż generację poprzednią, gdzie niektóre osoby narzekały na wypadającą piętę, ponieważ konstrukcja stelaża zapiętka była bardzo pionowa, no i niekoniecznie trzymała kostki o mało wystającej kości piętowej. W tym przypadku dodatkowa ilość gąbki robi robotę, natomiast chciałbym zauważyć, że samo kopyto tego buta dalej jest raczej może nie pod szeroką stopę, ale pod standardową, a wewnątrz cała wyściółka cholewki i język jest z dosyć śliskiego materiału. I ja zauważyłem, że mając stopę wewnątrz tego buta, odczuwałem dodatkowe poruszanie się stopy właśnie w związku z tym, że materiał od wewnątrz jest bardzo śliski. System sznurowania w tym bucie nie jest specjalnie odkrywczy, ale oparty o technologię oczek przeplatanych przez linkę. Dzięki temu jesteśmy lepiej w stanie dopasować sobie górną część buta do podbicia naszej stopy, niezależnie od tego, czy jest ono niskie, czy wysokie. Sznurówki w tym modelu są naprawdę ok, ale zauważyłem, że są niesamowicie długie. W rozmiarze czterdzieści dwa i pół mam wrażenie, że otrzymałem sznurówki do rozmiaru czterdzieści dziewięć.
Są tak długie, że mam wrażenie, że zostaje mi dobre dziesięć centymetrów sznurówki za dużo w tym bucie, ale z drugiej strony lepiej w tą stronę niż mieć sznurówki za krótkie. Cały but wykonany został z wielką pieczołowitością, widać, że jest tutaj jakość premium. Każdy element tego buta, nawet z zewnętrznej strony cholewki, jak sobie popatrzymy na dodatkowe odblaski, na zastosowany tutaj print, właśnie na sposób sznurowania, czy nawet zdobienie pianki podeszwowej, mówi nam, że mamy do czynienia z najwyższą jakością wykonania buta treningowego w całkiem niezłych pieniądzach. Natomiast większość Was pewnie interesuje, jak w tym bucie się biega i dla kogo tak naprawdę mógłbym go polecić. Prywatnie zaczynałem testy tego buta w momencie, gdy przygotowywałem się do maratonu w Sewilli i stosowałem go przede wszystkim na swoich biegach spokojnych, biegach długich, na long runach, na biegach w tempie maratońskim, no i jeszcze były rytmy i przebieżki. Już w pierwszym kontakcie był to but bardziej miękki i przyjemny od poprzedniej generacji, dzięki czemu długie rozbiegania biegało mi się naprawdę w dużym komforcie. Dodatkowo odczuwałem, że jest lżejszy, więc nie ciążył mi na stopie nawet w momencie, gdy musiałem klepać po asfalcie przez szesnaście czy osiemnaście kilometrów. Był również bardzo stabilnym kompanem długich biegów, co bardzo sobie cenię w butach neutralnych. No i przede wszystkim stopa mogła sobie w środku popracować i czułem, że jest to jednak taki bardziej staroszkolny but treningowy, a nie ten super nowoczesny, napakowany grubą pianką, niezginający się but treningowy z bardzo agresywnym rockerem z przodu. Jest to but typowo do daily biegania, do biegów spokojnych, długich rozbiegań, ewentualnie wszelkich treningów tempowych czy nawet interwałów, ale raczej wykonywanych w tempie nie szybszym niż cztery minuty piętnaście sekund. Bardzo mocni biegacze wezmą go na tempówki czy mocniejsze akcenty poniżej czterech minut, ale jest to przede wszystkim but dedykowany biegaczom początkującym czy na średnim poziomie zaawansowania jako podstawowy daily boot do klepania swojej bazy w tempie pięć zero, pięć trzydzieści, sześć minut na kilometr, czy nawet wolniej. Oczywiście dla stopy neutralnej, chociaż jeżeli jakaś lekka nadpronacja u Was się pojawia, to moim zdaniem pewna stabilność w tym bucie jest, przez to, że on też nie jest taki wysoki, to kostka nie powinna zbytnio zapadać się do środka, a przy ośmiomilimetrowym dropie obciążenie przedniej, tylnej taśmy również będzie bardzo zrównoważone. Pomimo zmian, jakie w tym bucie zaszły, według producenta jest to większa żywotność, odczuwalnie jest to większa miękkość. Dalej uważam, że jest to but najlepszy dla biegaczy o masie ciała raczej nie wyższej niż siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt kilogramów góra, chyba że jest się biegaczem starej daty, który biegał w butach dużo twardszych, bez amortyzacji, no to wtedy jeżeli macie nawet osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt kilogramów, no to możecie po niego sięgnąć, bo i tak będzie to dla Was wielki efekt wow. Nie jest to król dynamiki, powiedziałbym, że raczej jest to taki typowy koń roboczy do klepania kilometrów. Oczywiście przebieżki i rytmy możecie sobie pobiegać w dowolnych prędkościach i bardzo mocno przyspieszyć, nawet do trzech minut na kilometr. Natomiast jeżeli chcielibyście wykorzystywać ten but na zawody, to tempo cztery minuty trzydzieści sekund to raczej będzie maks, ponieważ sama w sobie pianka podeszwowa Power Run Plus Nie ma tyle sprężystości i oddawania energii, by pomagać Wam biegać szybciej i utrzymywać takie bardziej wymagające tempo. Moim zdaniem wszystkie update'y w tym bucie, wszystkie zmiany są na wielki plus, a w szczególności uczucie miękkości i obniżenie wagi tego buta. To jest coś, czego Ride potrzebował i sprawia, że stanie się znacznie bardziej popularnym modelem niż jego poprzednia generacja, która moim zdaniem dalej była bardzo dobra. A ja Was jeszcze raz serdecznie zapraszam do sklepu Studio Sport na warszawskim Żoliborzu. Tam możecie mnie spotkać od poniedziałku do piątku, bądź też w soboty. Oczywiście nie codziennie, więc jak chcecie się ze mną umówić w sklepie na doradztwo butów biegowych, to napiszcie do mnie na Instagramie. Serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję, trzymajcie się i cześć!